Przegląd ceramiki, czyli co ciekawego ostatnio zrobiły dzbany. Będzie nie jeden w tym odcinku. Pierwszy... Pierwszym, który zameldował się na podium, jest senator Waldemar Witkowski z Unii Pracy, który na antenie T V Republika podzielił się swoim przemyśleniem na temat polskiej tradycji.
Szczęście w naszym kraju rzadko się zdarza, że żona prominentnego byłego ministra i polityka jeździ narąbana jak szpadel z dzieckiem. No,
No to, to przykre, no. Każdemu się zdarza.
no pff, przykre.
No, w Polsce jest taka tradycja, że przy jakichś okazjach się uzdatnia alkoholu.
Każdemu się zdarza.
Tradycja jeżdżenia na prutym.
Nie, on, nie ona pierwsza i pewnie nie ostatnia, mimo że kary są srogie.
Kto nie jeździł nawalony samochodem, niech pierwszy rzuci kamieniem, tak?
Jeszcze z dzieckiem na pokładzie, pewnie.
Nie szanuję tradycji po prostu.
No nie powinno tak być, ale no zdarza się każdemu.
Panie Grzegorzu, pan przygłosi.
Niech się uderzy w piersi ten, który tego nie czynił kiedyś.
Ja nie czyniłem.
Pytanie, z jakiej skrajnej patologii wywodzi się pan senator, że dla niego prowadzenie po pijaku to nasza polska tradycja? Czy jako dziecko robił frisbee z butelki po tanim winie? A może sam przyjechał na banie do tego studia i to by tłumaczyło to jego szczerość? No i teraz, dla tych, którzy powiedzą, że no tak, ale przecież zdarza się, że ludzie jeżdżą na bani, no to co? No przecież powiedział prawdę, tak? Problem w tym, że takie dzbany jak on normalizują patologię, jaką jest jeżdżenie po pijaku. Przez to, że traktowane to jest pobłażliwie, albo jak w jego wykonaniu żartobliwie, to jakich zmian my możemy oczekiwać? W efekcie na informację, że Włodek prowadził po pijanemu, częściej usłyszymy hm, cały Włodek, on to sobie lubi walnąć, ale wiesz, no taka tradycja. Zamiast tak, no to może Włodek powinien się rozpędzić i jebnąć łbem w futrynę, zanim następnym razem pomyśli o czymś takim jak jazda po pijaku. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku policja zatrzymała prawie sto tysięcy pijanych ludzi kierujących pojazdami. Pijani spowodowali ponad tysiąc trzysta wypadków, w których zginęło z głupoty tych ludzi dwieście dwanaście osób. Albo żeby podtrzymać tradycję senatora.